Cześć, dzisiaj będzie recenzja zapachu Gucci Bamboo i podejrzewam, że nie będzie ona długa. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że nie mam tak naprawdę Wam nic ciekawego do powiedzenia na temat tego zapachu. To jest kompozycja, która absolutnie nie wzbudza we mnie żadnych emocji. Zapach jest przyjemny, delikatny, subtelny. Na pewno nie jest inwazyjny, ale jest też kompletnie niezapamiętywalny. To nie jest ten typ zapachu, który wedrze się w Wasz umysł i będzie po prostu chciał tam zostać, nie pozwoli o sobie zapomnieć. Nie. Absolutnie to nie jest ten typ. To jest zapach, obok którego bardzo wiele osób przejdzie po prostu obojętnie, niestety. Sama kompozycja jest słaba, nie rozwija się zbytnio, początek tak naprawdę nie różni się zbytnio od końca przebiegu tego zapachu. Jeżeli chodzi o trwałość, jest średnia, projekcja praktycznie żadna. Flakon. Flakon jest akurat rzeczą, która ogólnie mi się podoba. Jest zaprojektowana dosyć estetycznie, tylko tutaj mam małe ale. Ten zapach w ogóle miał powstać jako taka kropka nad i ich kolekcji. Kolekcji z elementami bambusa. I teraz tak, jeżeli już ten zapach miał być takim zwieńczeniem tego wszystkiego, to projektując flakon, czy nie można było pójść o krok dalej i zamiast tego sztucznego tworzywa wykorzystać zatyczkę z prawdziwego bambusa? Myślę, że byłoby zdecydowanie lepiej, kreatywniej i wtedy ten flakon już naprawdę zwracałby uwagę na półkach perfumerii. Można było. To jest taki niuans, ale naprawdę zrobiłby zdecydowanie lepszą całość. Sam zapach się nie broni. Powiedzmy, że flakon jest przyzwoity, tylko tak jak mówię, troszeczkę więcej kreatywności. I co jeszcze? Muszę przyznać, jak się tak zastanawiałam i to niestety ten zapach jest taką, no przedstawia mały spadek formy, jeżeli chodzi o markę Gucci. Jest to do tej pory ich najgorszy zapach i podejrzewam, że za parę lat marka wycofa tą pozycję ze swojego zapachowego portfolio ze względów na to, że nie będzie się wystarczająco dobrze sprzedawać. Ewentualnie spróbują jeszcze ją uratować jakąś reformulacją, ale jak zobaczymy, to jak będzie, to zobaczymy, tak? Czas pokaże. Jeżeli chodzi jeszcze o kwestie takie podobieństw, to myślę, że zapach będzie zbliżony minimalnie. To jest gdzieś ten sam kierunek, w którym będzie szedł, do Hugo Boss Femme. Gdzieś końcówka jest zbliżona. To jest taki klimat właśnie zapachu. Z jednej strony kobiecy, z drugiej strony banalny. Także no, mówię, to jest zapach, który kompletnie nie wzbudzał we mnie emocji. Ja na początku chciałam mu dać szansę, ja się cieszyłam, że będę mogła go przetestować. I pierwsza aplikacja na skórę, jakieś nuty syntetyczne. Mało tego, powiem Wam, że skojarzył mi się ten zapach też z takimi tanimi zapachami katalogowymi, co mnie trochę przeraziło. Myślę sobie, okej, początek jest niezły, ale okej, dobra, dajmy szansę, poczekajmy godzinę, poczekajmy dwie, zobaczymy, co się dalej wydarzy. No i tak czekałam godzinę, drugą, trzecią, a później to już w ogóle zapomniałam, że cokolwiek miałam na sobie. Także widzicie, taki jest Bamboo.
No, nic więcej chyba się nie powie na temat tego zapachu. Idźcie do perfumerii, przetestujcie, sprawdźcie, ale wydaje mi się, że większość z Was powieli moją opinię. I jeżeli mam być szczera, to nie jest to pozycja, która zasługuje na to, aby zostawić po prostu swoje pieniądze w perfumerii. I tyle. Jeżeli chodzi o cenę, to 4 na 10, na nic więcej Bamboo nie zasługuje. Tak to wszystko się przedstawia. Nie zawsze jest niestety <laughs> kolorowo i w tym wypadku też, ale mam nadzieję, że to jest taki tylko jednorazowy wypadek przy pracy i następne zapachy będą już zdecydowanie dużo lepsze. Ok, także dziękuję za uwagę i do zobaczenia.